Z tym, jak Blues nie pozwolili Bostonowi nawet na strzał. Tam chyba 8 było takich minut, że żadnego uderzenia Boston nie oddał światło bramki Binningtona. Akurat Tarasienki nie było na lodzie w ogóle, bo tam był ten problem z łyżwą. Ja nie wiem, czy on nie chciał nowych łyżw, czy czekał, aż mu tam zaszlifują, oszlifują, naprawią but. Nie wiem nawet o co tam dokładnie chodziło.
Kropelka schnęła po prostu. Coś pękło i wiesz.
Czyli polskie podzespoły, <laughs> polski sprzęt do naprawy był tam w użyciu. Okej, niech tak będzie. Powiedz mi w takim razie, skoro zaczęliśmy trochę liczyć momenty, w których Tarasienko jest, pojawiły się jakieś liczby, cyfry, to gdzie jest i przez ile byśmy minut naliczyli dobrej gry top line Bostonu? Bo na razie to, gdy oni są na lodzie, mam tu na myśli Marchanda, Pastrniaka i Bergerona, to Boston stracił 3 bramki, a strzelił tylko empty net w pierwszym meczu.
Ale ważny.
Ważny empty net, ale dalej tylko empty net.
No tak. No to nie ma tych ważnych momentów. No mówisz tutaj o liczbach, z którymi też ciężko dyskutować. Nie ma na razie top line Bostonu. Tylko no chyba skoro nie ma ich przez dwa mecze, to możemy być pewni, że w trzecim albo czwartym to na pewno nam się zameldują.
O tak było w dwóch seriach już, tak.
To jest taka formacja, której no, na przestrzeni 6-7 meczów